Weź zrób tak, żeby wyjebać całego Vipera.
Okej, to Viper zostanie. Siema widzowie, jak tam się czujecie w ten dobry poranek, niedzielny? Jak tam w kościółku? Koronka was dopadła? Nas na pewno nie, dlatego tutaj
Koran?
Oczywiście, oczywiście koronka do Bożego Miłosierdzia.
siedzimy.
Tak, ale dzisiaj gramy w taki fajny odcinek, że zgadujemy, jaki symbol pasuje do jakiego rapera.
Oczywiście, że tak. <laughs>
A na przykład do nas, do poważnego kanału pasuje taki symbol jak...
Ale timing!
I wracając do tego symbolu, takim symbolem pasującym do nas jest symbol subskrypcji, który dajemy wam, żebyście go nam kliknęli i pocieszyli nas i nasze mordy. Ale zbastuj bajerkę.
A to mi się to podoba, że tam są wszyscy oprócz Szpaka, idealny.
Basy Bejerka. No.
Bez kitu, ale...
Sępy i robale, bo sęp wpierdala robale.
A za kamerą jest nasz prowadzący Danielson.
Siema widzowie i siema uczestnicy. W dzisiejszym odcinku waszym zadaniem jest dopasować raperów do symboli z nimi związanych. Macie przed sobą dwie kubki, na jednej są symbole, na drugiej ksywki. I przez cały odcinek będziecie głowić się, jak dobrze przypasować wszystkie te symbole i ksywki.
Bedi, Gedz, Guzior, Jan-Rapowanie, Avi, Kabe, Kizo, Borixon,
Mogę już zacząć na starcie, bo wiem parę.
Kabe Kominiara.
No dobra. A więc tak, ja tutaj oczywiście biorę Bedoesa i opowieści z Doliny Smoków. Tego smoka tutaj, o tego. <laughs>
Ale pomacał go.
To co ja biorę? Chyba logo SB Mafii, więc skoro nie ma tu SB Mafii, to na stówę musi chodzić o Solara.
Kolejnym symbolem będzie DVD. Wydaje mi się, że to jest to schafter.
No dobra, spoko, a więc tak, to ja wezmę to, bo to mi się strasznie kojarzy, to jest ta generalnie emotka, tak,
Co?
No Inter na ziomale, no.
to jest Inter na ziomala.
Tak?
Tak właśnie mi się wydaje.
Bo nie wiem, czy ta sama ikona nie była ten, przy Hot 16 Challenge 2.
Gdzie?
Tu masz, podpowiem ci hot chili.
No.
Hot Chili.
To Viper masz?
Znaczy, no to jest wac toja, to?
No tak, to jest wac toja.
Tak.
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 Ja daję Reto i Pentagram.
Kojarzę.
Bez kitu. Nie, ale czekaj.
To ma być skojarzenia, a nie jakby takie rozkminione symbole, takie bardzo głębokie. To jest po prostu skojarzenia. Ten mi się kojarzy.
Ale mówię, że kojarzę też, co nie? A nie widzę symbola, co bym skojarzył z Jan Rapowaniem, a może na pierwszy rzut oka to jest.
Okej. Ktoś był związany z Naruto? Okej, ale ja tutaj już wezmę Pi, no i Matę.
Kto wali 8 gwiazdek?
No proste, że taco Hemingway.
No i mamy to.
W sumie to teraz aktualnie większość polskich raperów, no ale...
To prawda.
Dobra, to ja dam znaczek Versace i Avi.
Zapoczątkował to taco. Nie.
Jak
Nie, Avi miał
Jak nie?
to, bez kitu.
to no.
Ale jestem naćpany, przepraszam. Ty, bez kitu są pizdzie sycylijskich i tak dalej.
No, tak. Wezmę po prostu najprostsze, Quebo i jest to oko, tyle.
<laughs> Oko Horusa.
O właśnie, jest to oko Horusa.
To jest trójząb.
Posejdona?
No, a kto wydał niedawno Poseidon?
Poseidon.
No Kizo, tak. A jak już mówimy tutaj o Kizo i jego bardzo dobrej płytce, to wiecie, co jest jeszcze dobre? Nasze Instagramy są bardzo dobre i możecie na nie wbić tutaj trzy bardzo fajne Takie.
Równo z publikacją tego odcinka na Instagramie Kuby możecie wejść na jego Instastory i napisać, jaki macie pomysł na nasze filmy, co wam się spodobało, na co czekacie.
Dać nam więcej kontentu.
No kurwa nie? Strzelam, że może być Czaszka i Sarius, tak mi się wydaje.
Coś się mi też tak myślę, bo nawet miałeś tą bandanę i tam była czaszka.
Ale tak strzelę. Tak, bo chodzi to... Tak, to jest jego, to jest jakby logo płyty jego.
Tak, no dobra. Okej, to ja w takim razie wezmę Gedza i Kosmitę.
Też o tym myślałem, ale stwierdziłem, że to jest...
Znaczy...
Mi się dało też szpaku właśnie, bo...
Nie, czemu?
Na razie moje przekonanie, że marihuana idzie do Borixona.
No on tu ma dużo Banger, Weed Banger, Jackie Chan,
No...
No.
bo jeżeli mi pamięć nie myli, to chyba w tą stronę jest to chyba symbol z religii...
Bo to jest chyba...
A, może być.
Jak to się nazywa?
To jest od...
Jeżeli się nie mylę, to jest chyba symbol z religii, jak to się nazywa ta religia? Islamskiej, o,
Islam.
Tak,
dokładnie, z religii islamskiej.
A kogo tam stawiliście? Nie widzę.
Malika Montana.
Malika Montana, tylko że... Nie, czy... Poczekaj, bo to mi się kojarzy z tym, ze znakiem tego barana, koziorożca, z tego, z Isaaca.
A to prawda jest taki znak Wajzaku.
Może podzielmy to tak, których jeszcze nie jesteśmy na 100% pewni.
Pierdol.
Nie wiem, ten
My jesteśmy,
Rozdzielcie troszeczkę na siebie.
Solar, tak, chociaż
że
Dajcie to bliżej siebie, ułóżcie to ładnie.
nie wiem. Chociaż nigdzie Żabsona nie mamy. Nie możemy niby w nie.
nie, jak dla mnie to jest Żabson na 100% i ty nawet nie ma
Może być.
Żabson na 200%, bo to nie są przekminione jakieś super ultra trudne
co gadać, tak?
No też, ale był taki sam na Hot 16 Challenge, no nie
symbole, tylko to ma być na pierwszy rzut oka.
A czy Versace nie pasuje do Malika?
Daniel? No był.
Co?
No Versace.
Stawiał?
Nie, dobrze, Paluch to jest Versace, bo on na
Co?
Czemu?
talerzu podczas teledysku Mój Kościół, na talerzu ma się znaczek Versace.
To bym dał, że to jest guzior, bo guzior ninja.
No nie wiem, no dobra, okej.
No.
No, w sumie tam, okej, a
Dragon Ball do szpaku.
Jan rapowanie do butelek?
To nie wiem, co to jest.
Którą to jest
Nie
Są trzy butelki.
która?
jestem zdrowy, to moje wybory, czyli pijesz alkohol, to twoje wybory.
Bez kitu!
Nie wiem, tak strzelam.
Racja, to ma sens, no.
Ten Daniel przyjdzie powie, to jest totalnie połowa źle.
Zobaczę i powiem wam, ile macie źle i jeszcze będziecie mogli poprawić.
Dobra.
Ale nie powiem, które są źle.
No.
Macie 4 źle.
4 aż?
To jest pewne, to jest pewne.
To nie, zróbmy tak, bedoes jest dobrze na pewno.
Gedz jest dobrze na pewno.
Tak, Żabson.
Red jest dobrze na pewno, Mata jest dobrze na pewno.
Tako jest dobre.
No, Taco też. Quebo też.
Avi jest też na pewno dobrze.
Żabson.
Żaba nie wiadomo.
Szpako nie wiadomo.
Mi się wydaje, że Żabson może być właśnie.
kabe też jest, Szpaku nie wiadomo.
Schafter też pewny.
Bo Sarius na 100%, wac toja też, Kizo też.
Wac. Okej, też.
Kizo też, bo Poseidon.
No.
I to jest znak zapytania wszystkie.
I tutaj.
A Solar?
Czyli zostawimy na razie.
Właśnie Solar też takie pół na pół.
Zobaczymy, co to jest niepewne.
Ale...
Z czym, dobra, idźmy inną drogą.
To może inaczej, no.
W drugą stronę idźmy. Jakiś raper i z czym on się kojarzy? Na przykład Paluch.
Paluch mi się tutaj...
Trzy butelki to mi się kojarzy kurde z White'em, a nie z Rapowaniem.
No też właśnie, znaczy taki tak szukałem do White'a, a nie było.
No, ale no White'a nie ma tutaj niestety, no. To może inaczej. Solar z czym nam się kojarzy?
No z SB Mafią.
Okej, a czy ktoś jeszcze nam się tutaj kojarzy z SBB Mafią?
No Jan Rapowanie, znaczy, ale raczej to chyba będzie.
No mi się wydaje, na 100% mi się wydaje Solar na pewno, bo to jest jakby
Bo bez
No to
ojciec, no.
sensu Jan-rapowanie by to był.
dajmy go tutaj, że...
Nie, wydaje mi się, że to jest pewne,
No aha, no
No tak.
bo to jest SB,
dobra, spoko.
No tak.
Solar Białas Mafia, a nie Jan-rapowanie Białas Mafia.
No dobra, okej.
Ale z SB Mafii tylko.
Żabson. Mimo to ja uważam, że Żabson powinien być, ponieważ on nie pasuje do żadnej innej opcji. Jest to ten znaczek, który po prostu miał w tym nowym albumie.
Wydaje mi się tak, że borixon też by był. Jeżeli Weed mógłby być tak.
Guzioło.
U Malika albo u Borixona, tak mi się wydaje, bo oni są jakby tak bardzo z tego znani.
Bardziej u Borixonem.
Ale Szpaku jest mocno związany z samym albumem Boruta. Ja nie wiem, czy Guzior nie nawijał o jakimś Dragon Ballu tam.
W sensie właśnie tu, no właśnie tutaj ja bym się zgodził, że patrz, że to tak właśnie to powinno być.
To jest takie...
Totalnie nie gra.
To nie pasuje totalnie do Malika. Malik nie chodzi w Versace, Malik chodzi...
No okej, wiem o co chodzi, ale po prostu, że Versace czysto dlatego, że po prostu pokazuje swój, wiesz, że no tak, no.
Malik... Że hajs, że chodzi o bogactwo. Wydaje mi się, że na 80% jest to symbol z Koranu, albo w sensie, że z religii tej.
Właśnie nie jestem pewien, czy Paluch mi się kojarzy z takim po prostu uliczniakiem.
Nie, teraz już nie.
No okej, teraz już nie, ale Paluch po prostu tak mi się z nich najbardziej kojarzy.
No teraz nie.
Bardzo znanym teledyskiem Palucha jest Mój Kościół i tam na talerzu jak jadł, jak kończył jedzenie, był właśnie talerz, był znaczek Versace i to jest jakby tak jest pokazane to z góry cały czas.
No. No okej.
Więc wydaje mi się, że to pasuje bardzo dobrze do Palucha.
Te już możemy uznać za pewniaki, bo pamiętacie, jak najpierw mówiliśmy, że kojarzymy ninja utwór, co nie? A to jest tylko słowo ninja, a Szpaku ma Boruto, ma Hinatę, on często wspomina właśnie o takich rzeczach. I czy to już możemy jako pewniakę dać?
No, racja, racja, racja.
Czy on coś nawijał o smokiem?
Ale tu nie...
Ktoś musiał o Dragon Ballu, <laughs> to jest pewne.
Mi się wydaje, że to Szpaku właśnie z Dragon Ballem.
Ale nie myślisz, że znak wioski liścia od Boruto to jest właśnie...
Właśnie to mi się wydaje, że to jest guzior, bo ten guzior był w dupę, wtedy te dwa są dobrze w takim razie. Albo
Źle interpretujecie ten symbol.
Który?
Też tak myślę.
Ten.
Ten, że tutaj chodzi totalnie o coś innego. Nie.
A w którą stronę on ma być? Tak ścisły ciekaw. W tą?
w tą.
Tak, do was w ten sposób.
Tom, na pewno tom. Tak, chodzi o kozła.
Co nie pasuje na pewno do Malika? Trzy butelki i Dragon Ball. Pasuje to albo to.
Tak.
Co pasuje do Palucha?
Versace i butelki.
Versace i butelki.
No.
Czyli o tak o robimy, takimi grupami, o tak o dokładnie.
O tak, o, no.
Tu dwa, dostałem te cztery symbole.
Stop, mogę wam przedstawić mój pomysł?
No.
Okej, to tak. Versace z Malikiem, ponieważ się flexuje i w ogóle. Paluch z tym czymś. Trzy butelki z Janem Krajem Rapowanie, a to z Guziorem. Mi się wydaje, że tak to powinno być.
Zbyt nieoczywiste. Guzior na 200%, to jest za daleko.
No to właśnie...
A właśnie mi się wydaje, że Guzior nawijał coś o smoczych. Źle to finkujemy naprawdę, źle ten znak, ten do Guziora, a kula, że Mike Montana robiąc arabskie okulary daje jej smocze kule na mordę.
Nie.
O kur...
Nie.
Trzy butelki nie pasują na pewno do Malika.
Okej, ale do kogo wam najbardziej tutaj pasuje Versace?
Na 100% nie pasują do Malika.
Malik Montana, który kreuje się na osobę...
Poczekaj, poczekaj, nie mów, nie nakierowuj, tylko po prostu myśl od razu. Nie myśl, nie interpretuj, nie interpretuj. Tylko myśl o symbolach, bez nadinterpretacji.
No to Malik.
To jest nadinterpretacja, to jest nadinterpretacja, to też.
Malik.
Są wszystko po prostu, jeb, to jest to.
No dobra, ale to są po prostu, wiesz, z czym tobie się najbardziej kojarzy dana rzecz?
Jakie są te symbole, wiesz? To nie są symbole, jak to się nazywa?
Nie pamiętam.
To już jest bardzo...
Znaki Zodiaku.
Tak.
O, to jest...
Tak.
Kozioł? Nie.
To jest baran.
Baran, tak?
Mhm.
Jest to baran, bo jestem baranem.
Ale...
<laughs>
Baranina.
I co ma baran?
Malik nie je baraniny, zajebiście pasują, idealnie jest.
Ale nie ma co na tym myśleć 300 lat.
Ty, a nie lepiej zamienić, nie wiem, taco z paluchem?
Nie.
Wydaje mi się, że szybciej, że...
Totalnie nie.
A co taką ma z trzema butelkami?
No właśnie.
No nie wiem, po prostu, że mi się wydaje,
Nie,
Ale co ma?
że 8 gwiazd, no nie.
nie, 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 totalnie nie. Nie, ja... Zostawmy to tak, proszę.
Paluch, czekaj, trzy butelki, jan-rapowanie, bo to jest... Baran?
Zostawmy to tak.
To jest baran, czy koziorożec?
Baran.
Baran.
Nie ma koziorosów, może nie masz.
Baran. To baran. Trzyma się kojarzy baran.
A nie masz chyba, nie wiem.
Jest koziorożec, ale to jest znak barana.
Okej, no dobra.
Baran? To się kojarzy baran. Baran, owca.
Baraninka, kebab, Malik Montana.
Ale...
<laughs>
Dobra, wypierdoloną, zostawiamy tak jak jest.
Dobra, zostawmy to.
Dobra, a ci powiem naprawdę, ten Dragon Ball jest strasznie trudny, bo nie wiem, czy on idzie tu, czy to właśnie guzior coś o smoczej kula, czy jan-rapowanie, nie mam pojęcia.
Dobra, mów Daniel, co jest źle?
Nie, nie, mimo to myślę, że to jest guzior.
Ile? Dalej są 4 źle?
Zrobimy tak, że będę po kolei po prostu mówił, które są dobrze.
Okej.
No.
Więc tak, bedoes oczywiście dobrze, gedz dobrze, Teto dobrze, to oczywiście chodziło o płytę Dame.
No. No.
No.
Mata dobrze, Taco dobrze, Kizo dobrze, Borixon dobrze, kabe dobrze, Schafter dobrze, Sarius również dobrze, Wac Toja oczywiście dobrze, quebonafide dobrze, Avi dobrze, Solar też dobrze, Żabson dobrze, Guzior dobrze, Szpaku dobrze.
No.
I uwaga, Malik Montana dobrze, Paluch źle, Jan-rapowanie źle.
Czemu Malik? Czyli zapytałem się od góry, Malik, czemu dobrze?
No.
Złota owca, co?
Czemu Malik, czemu Malik?
A Malik dobrze? No bo po pierwsze to, co Rudy mówił, że chodzi o flex, w sensie po prostu symbol jakiejś marki, tak?
Bez kitu. Geniusz! Big brain, big brain. No.
I poza tym Malik nawijał głowa meduzy, głowa meduzy, Versace, Versace.
Kto?
No Malik.
Przy okazji zapraszam was także na odcinek Czy naprawdę znasz polski rap? Przekonajcie się sami i wbijajcie.
Dokładnie tak. Warto sprawdzić, warto nawet nas tutaj zasubskrybować, lajka zostawić też warto, bardzo fajnie. I co?
Wydaje mi się.
Nie zapomnijcie tutaj oczywiście o hashtag kosmita, ponieważ każdy zna Gedza i lubi UFO. I dokładnie wtedy przypniemy wam serducho. Uuu.
Rudy łeb do góry, żegnamy się, Rudy wam słabuziaka.
<laughs>
Boże.